Witam ten weekendowy poranek. Nasze góry przybierają barwy złota i żółci, a więc nieuchronnie wita nas jesień. Zapraszam Was na jesienną odsłonę naszego ogrodu i aranżacje jesienne, gdzie główną rolę będą pełniły rozchodniki. Obserwując ogród o tej porze roku, zachwycamy się przede wszystkim pięknem hortensji, zawilców. Jeżówki są już w przekwicie, ale pięknie jeszcze wyglądają rozchodniki. Rozchodniki są to byliny wieloletnie, przynajmniej te okazy, które goszczę w swoim ogrodzie. I są to rośliny należące do grupy gruboszowatych, a więc mających zdolność magazynowania wody w swoich liściach, co sprawia, że są to rośliny bardzo odporne przede wszystkim na suszę. Jakie mają wymagania glebowe? A więc nie lubią bardzo żyznych gleb, najlepiej rosną na przepuszczalnych glebach, na piaskach i na właśnie uboższych glebach. Charakterystyczne dla nich są wyprostowane sztywne łodygi i właśnie te mięsiste liście, o których już wspominałam. Zainteresowałam się nimi w zeszłym roku, głównie słuchając pani Kasi Bellingham, i zaczęłam pomalutku wprowadzać do ogrodu różne odmiany. Moją ulubioną odmianą jest rozchodnik Matrona. Jest to odmiana bardzo często polecana właśnie przez panią Kasię w jej aranżacjach rabat preriowych. Jest to rozchodnik sięgający około czterdziestu do pięćdziesięciu centymetrów, bardzo sztywny, nie pokładający się. Obok niego posadziłam odmianę Red Sparkle i z tyłu taką odmianę jaskrawo różową i jest to rozchodnik Karl. Tutaj rozchodniki są połączone właśnie z trawami, tą Mamy z tyłu rozplenicę w odmianie takiej złotolistnej i z moim ulubionym Red Baronem. Tak rabata prezentuje się od frontu. Połączona była również z jeżówkami, które są już w przekwicie, hortensjami bukietowymi, zawilcami, sadziec już w przekwicie. Sadząc rozchodniki, staram się zawsze tworzyć takie większe plamy, a więc sadzę te same odmiany po trzy bądź pięć sztuk. Wtedy wygląda to naprawdę ładnie. Z czym łączę u siebie swoje rozchodniki? Rozchodniki ze względu na to, że lubią y, piaszczystą, przepuszczalną glebę, nie mogą być sadzone na glebach podmokłych, a jak wiecie, moja gleba to przede wszystkim y, gleba gliniasta. Dlatego są tylko nieliczne miejsca, gdzie mogę sobie pozwolić na to, żeby te rozchodniki wprowadzić. Bardzo często łączę je z trawami. Przede wszystkim lubię łączyć je z Red Baronem, bo mam wrażenie, że bardzo ładnie komponują się ze sobą. Z rozplenicami, miskantami, zobaczycie to na skarpie, oraz innymi kwiatami, które kwitną w późnym latem czy początkiem jesieni, a więc hortensjami bukietowymi, sadźcem, zawilcami. Tutaj połączyłam je także z różami z serii See You i przód podsadziłam bodziszkiem w odmianie takiej jasno, może bardziej intensywno różowe. Na tyłach oranżerii mam także posadzone rozchodniki. Tutaj akurat mam dwie odmiany. Ta wyższa jest to Herbstfreund. Osiąga ona około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu centymetrów wysokości. Widzimy, że w odróżnieniu do matrony ma zielone łodygi i zielone, charakterystyczne dla rozchodników liście. Wybarwienie lekko różowe na początku i później już w mocniejszym odcieniu różu wraz z rozkwitem. U dołu podsadzony rozchodnikiem Thunderhead. Jak już widzimy, wielkość kwiatostanu powoduje, że on się bardziej wykłada. Jest to najbardziej jaskrawy odcień rozchodnika, jaki posiadam. Jest on zdecydowanie niższy, tak osiąga trzydzieści czterdzieści centymetrów.
W aranżacji tej wykorzystałam również z tyłu sadźca, rozplenicę, a ku przodowi róże pojedyncze. Tutaj mamy akurat Mozarta, a z tyłu była balerina, która jest już w przekwicie. Aranżując rabaty cztery pory roku, również do każdej z nich wprowadziłam różną odmianę rozchodników. W tej chwili prezentują się w taki sposób. Tutaj razem z gaurą i różowymi jeżówkami wprowadzona jest odmiana Thunderhead. To jest to, co powiedziałam, że to jest najbardziej jaskrawa odmiana rozchodnika, jaką posiadam. Tu zestawione jest również jeszcze z takimi limonkowymi żurawkami. Na rabacie letniej mamy rozchodnika z ciemno-bordowymi liśćmi, połączonego z Red Baronem, przekwitającymi już jeżówkami i hortensją o takim jesiennym wybarwieniu. Na rabacie jesiennej moja ulubiona matrona, ale zobaczcie, to jest nowa sadzonka dosadzona w tym sezonie, dlatego nie osiągnęła takich docelowych rozmiarów, jak pokazałam na poprzedniej rabacie, ale kwiatostan dla niej charakterystyczny, połączony z jeżówkami, hortensją piłkowaną Daredevil i pomarańczowymi floksami. Rozchodnik od przodu podsadzony kowalnikiem. I na zimowej rabacie rozchodnik w odmianie Iceberg, podsadzony brunerą z tyłu, przekwitające już jeżówki, niezmiennie pięknie wyglądająca gaura i hortensja już w jesiennych barwach. Tu pod hortensją piłkowaną, która już łapie jesienne wybarwienia liści, jest posadzona taka czekoladowa odmiana rozchodnika.
Cherry Chocolate. Jest to malutka odmiana, dorastająca tak maksymalnie do trzydziestu centymetrów. Połączona była z jarzmiankami, które już są w przekwicie. Tu po prawej części kaskady mamy kompozycję jesienną, którą tworzy Red Baron, jeszcze kwitnące kocimiętki i między nimi rozchodnik. Jest to rozchodnik, który dostałam w prezencie i osoba, która mnie nim obdarowała, mówiła, że jest to odmiana Brilliance. Jasnozielone pędy i liście i pięknie czerwono wybarwione kwiatostany połączone z prosem, podsadzone brunerą i ciemnymi żurawkami. A idąc na front skarpy widzimy rozchodnika Frosty Morn. Ma bardzo ciekawe listki, żółtawe, a brzegi wybarwiają się na zielonkawo, kwiatostany jasno różowe. Z tyłu krzewuszka Monet i powtórzona kocimiętka. Tył skarpy mam obsadzony różnymi trawami, między którymi wkomponowałam mojego ulubionego rozchodnika, rozchodnika Matrona. Tutaj również są to sadzonki dosadzone już kilka lat temu, więc osiągnęły swoje docelowe wymiary, a więc około pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów. Miewają się tu świetnie, dlatego że jest tutaj bardzo sucho. Nie mam tutaj w ogóle podlewania, dlatego że na skarpie nie ma takiej potrzeby, tak jest obsadzona. A ponieważ rozchodniki lubią gleby ubogie i suche, miewają się tu chyba najlepiej z całego mojego ogrodu i w kompozycji z trawami wyglądają naprawdę bardzo ładnie. A ze szczytu skarpy wygląda to tak.
Rabata na przedogródku również w jesiennych już wybarwieniach. Tutaj powtórzyłam sobie rozchodnika Herbstfreund w połączeniu z Red Baronem i tak zwaną czarną trawką. Widać tutaj ten idealnie wyprostowany pokrój, nie pokładający się, co naprawdę jest bardzo pożądaną cechą, dlatego że pokażę Wam zaraz, jak wygląda Thunderhead, który niestety, ale będzie, widzę, wymagał jednak y, jakiegoś podtrzymywania, podwiązywania. Ta odmiana prezentuje się pięknie. Z tyłu posadzona bordowa róża, nobles i całość wygląda naprawdę ładnie. Tu jeszcze kwitnące gdzieniegdzie jeżówki. O, i tutaj omawiany Thunderhead, który jednak musi mieć przed sobą jakieś oparcie, bo inaczej niestety się pokłada. No tutaj położył mi się na obrzeżu, więc wygląda to nieźle, ale pokażę Wam zaraz w innym miejscu. A nie wygląda fajnie, jednak trzeba go być może gdzieś tu mm, ładnie podwiązywać. Kolor ma jednak bajeczny. I całość wygląda tak. I tutaj właśnie wspomniany Thunderhead, który jest niepodparty i nieco się tu pokłada, więc myślę, że trzeba będzie go ładnie od dołu za rok podwiązać, żeby trzymał tą swoją piękną tutaj o postawę i naprawdę będzie to wyglądało ładnie. Z tyłu Red Baron. I tu jeszcze jedna odmiana rozchodnika. Niziutki, osiągający tak dwadzieścia trzydzieści centymetrów Purple Globe. Ciemnozielone liście, bordowe łodygi. Takie maleństwo w towarzystwie przekwitających już jeżówek, szałwi Amistad, jarzmianki i szałwi Karadonne. I tu powtórzona kompozycja szałwi, jeżówki i rozchodnika Purple Glow.
Mówiąc o kwiatach wczesnej jesieni, muszę Wam się jeszcze pochwalić moim rarytaskiem, który w tym roku bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Jest to Nerina. W zeszłym roku, chyba w jakimś markecie Lidlu czy Biedronce, były do kupienia cebulki agapanta i właśnie tejże Neriny. I połakomiłam się na nie, posadziłam je. W tym roku agapant zaszczycił mnie i zakwitł jednym kwiatkiem, ale wiedziałam już, że zrobiłam niesamowitego babola sadząc Nerinę. Obejrzałam jeden z odcinków Gardener's World, gdzie Monte, Montedon sadził właśnie Neriny i powinnam była te cebulki posadzić a, tak jak się sadzi cebulę na szczypior, czyli tak, żeby mi cebulka wystawała praktycznie w dużej części e, z podłoża. No ja nie zrobiłam tego tak, posadziłam to klasycznie tak jak się sadzi cebulowe i myślałam sobie, że te cebulki mi po prostu zgniją. A w tym roku przecudowny, przecudowny prezent. Jest to ogromny kwiatostan. Możecie zobaczyć na w porównaniu z moją dłonią. Naprawdę bardzo, bardzo mnie to ucieszyło. Wraz z nadejściem jesieni postanowiłam również przearanżować moje donice na froncie domu, a poddana inspiracji nowym wydaniem czasopisma Gardener's World zrobiłam sobie takie jesienne nasadzenia, korzystając z roślin, jakie już mam w ogrodzie, a muszę je powysadzać. Tak więc obsadziłam sobie donicę, w której wcześniej był bukszpan, który trafił do gruntu i mamy tutaj yy, paproć, cyklamena, hostę i taką piękną tawułkę w odmianie Color Flash, czyli będzie bardzo ładna, ozdobna również z liści. I symetrycznie druga donic obsadzona jest podobnie, czyli mamy wietlicę, z tyłu tawułkę, hostę, cyklamen i tu nawet jakaś jeszcze bergenia w odmianie flirty się wdarła. Podsumowując ten krótki filmik o rozchodnikach. Rozchodniki to jedne z najprostszych w uprawie roślin w ogrodzie. Nie mają żadnych wygórowanych oczekiwań, lubią ziemię bardzo ubogie, piaszczyste, nie lubią zastojów wodnych, kochają słońce.
I są w tak różnych odmianach i kolorystycznych, i jeżeli chodzi o ich wysokość, że możemy je swobodnie wprowadzać do ogrodu w zależności od tego, jaki efekt chcemy mieć w danym miejscu. Dziękuję za dzisiaj. Pozdrawiam. Cieszmy się swoimi ogrodami. Pa.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.